Uwaga, zaczynamy. Adam Głaczyński, kłaniam się Państwu w programie Było Tak, w którym prezentujemy materiały archiwalne Telewizji Rzeszów. Blok międzyosiedlowy, konkurs numer 520, blok typu NIM 11. Wszystko to określenia może dzisiaj dziwnie brzmiące, niemniej związane z Rzeszowem. Zapraszam Państwa na opowieść o budownictwie, architekturze i urbanistyce naszego miasta w latach 60. i 70. Na początek jednak krótki film, który wprowadzi nas w bardzo specyficzną atmosferę budownictwa Polski Ludowej.
Chłodnia rzeszowska zostanie oddana do użytku o 3 miesiące wcześniej niż przewidywał plan. W wyniku analiz dokonanych przez budowlanych zmieniono technologię i niektóre konstrukcje. Zastosowane zostały własnego pomysłu, przedłożone do opatentowania, styropianowe płyty stropodachu. Gwarantują one wysoką jakość robót, a ich zastosowanie skraca czas budowy. Pilnie potrzebna miastu chłodnia rozpocznie pracę już we wrześniu przyszłego roku. Będzie zamrażać w ciągu doby 100 ton produktów.
Front robót, wielka płyta, wykonanie przed czasem, sukces. To terminy, które w czasach PRL-u padały z ust reporterów i dziennikarzy bardzo często. Znacznie rzadziej mówiono o fuszerce, przestojach i braku materiałów. Wiedzą o tym znakomicie zwłaszcza ci, którzy latami czekali na upragnione M w blokach. Rzeszów od zakończenia II wojny światowej do połowy lat 50. rozwijał się powoli. Później do końca lat 70. miasto przeżywało dynamiczny rozwój. Rzeszów, stolica dużego województwa, zyskał wiele ważnych instytucji administracyjnych i partyjnych. Rozwijał się przemysł, handel i usługi. Powstawały nowe obiekty kultury i sportu. Rodziło się szkolnictwo wyższe. A przede wszystkim przybywało mieszkańców.
Nie wszystko jednak układało się tak pomyślnie. Jednym z najważniejszych problemów ówczesnych władz miasta był brak mieszkań, a także ogromna liczba dojeżdżających do pracy w Rzeszowie chłoporobotników.
W roku 1960 doliczono się, że w Rzeszowie przypada 4,5 mieszkańca na jedną izbę. Na zachodzie przypadało 1,1 mieszkańca na izbę. Niemcy, Anglia, Francja.
Właściwie wtedy głównym problemem było to, ile w danym okresie wybuduje się izb, ile wybuduje się mieszkań. To był jedyny właściwie miernik dobrej jakości funkcjonowania przedsiębiorstwa budowlanego, dobrej jakości funkcjonowania spółdzielni mieszkaniowej czy innego organu, który się koordynacją budownictwa mieszkaniowego w tym czasie zajmował. Inne rzeczy miały zupełnie marginalne znaczenie w ocenie władz. Oczywiście nie mieszkańców, którzy potem narzekali na to, że nie ma żłobka, nie ma przedszkola, nie ma sklepu takiego, nie ma sklepu innego. Po prostu tego się nie realizowało, bo nie było na to pieniędzy.
Rzeszowska Spółdzielnia Mieszkaniowa była w latach 60. i 70. największą wspólnotą mieszkańców w Polsce południowo-wschodniej. Oto materiał filmowy, który prezentuje plany i działania spółdzielni w roku 1977.
20 lat liczy już Rzeszowska Spółdzielnia Mieszkaniowa, największa w południowo-wschodnim regionie kraju. Największym osiągnięciem tego dwudziestolecia jest ilość zbudowanych mieszkań. Rozmawiam z wiceprezesem spółdzielni Adamem Kalinką.
Mówimy o jubileuszu dwudziestolecia. Myśmy inaczej patrzyli na tą kwestię. Chcieliśmy dokonać podsumowania dorobku 20 lat pracy społecznej i zawodowej, pracy działaczy, pracy pracowników spółdzielni. Na dzień dzisiejszy spółdzielnia nasza liczy 9093 mieszkania. Mieszkań tych codziennie przybywa. I tak na przykład w dniu dzisiejszym wręczyliśmy przydziały mieszkań dla członków w liczbie ponad 200. Powinni oni jeszcze przed zabawą sylwestrową zamieszkać w nowych, jakże odmiennych mieszkaniach od tych, w których dotychczas zamieszkują.
Ale wasza działalność to nie tylko budowanie mieszkań. Co robicie, aby poprawić obsługę lokatorów?
Panie redaktorze, po zmianach organizacyjnych dokonanych w spółdzielczości mieszkaniowej nasza spółdzielnia stała się spółdzielnią typu eksploatującego. Nie pełnimy funkcji inwestora.
Zwiększamy usługi, doskonalimy usługi na rzecz mieszkańców, usługi szeroko pojęte, mianowicie kwestia samej obsługi mieszkańców. Chodzi nam o to, żeby się im optymalnie zamieszkiwało w naszych mieszkaniach. Chodzi nam o to, żeby zaspokoić ich potrzeby na usługi typu lokatorskiego. Drobne sprawy życiowe, ale jakże kłopotliwe przy odczuwalnym jeszcze niedostatku usług. Mianowicie wstawienie szyby, malowanie mieszkania, tapetowanie mieszkań, wyposażanie w dodatkowe urządzenia techniczne, czy też wykonywanie płytek glazurowanych w łazienkach czy innych pomieszczeniach.
Te usługi były nie zawsze najlepsze.
Nie zawsze najlepsze i zdajemy sobie z tego sprawę. To jest też nasza powinność i to wynika z oceny naszej działalności na przestrzeni dwudziestolecia. W tym zakresie musimy jeszcze bardzo wiele zrobić. Przede wszystkim poszerzyć asortyment tych usług, ich jakość, ich szybkość od momentu zgłoszenia do zrealizowania tej usługi.
Panie prezesie, prasa krytykowała ostatnio, że między blokami jest zbyt dużo cementu, że betonowe są nawet piaskownice dla dzieci.
Słusznie. I myśmy ten temat podejmowali, omawialiśmy go również z projektantami. W tym zakresie staramy się urozmaicać, zmieniać to. Będzie więcej trawy, będzie więcej miękkich boisk, no i nieco inne rozwiązania, jak chodzi o urządzenie samych placów zabaw, mianowicie bardziej atrakcyjne formy tych urządzeń.
No i również świetlice przedszkola.
Świetlice przedszkola w tym zakresie sporo zrobiło się. Sporo zrobiło się, niemniej w dalszym ciągu przygotowujemy dalsze inwestycje w tym zakresie. Sprawa działalności społeczno-wychowawczej, sprawa integracji życia mieszkańców, to jest sprawa równie ważna jak gospodarka zasobami mieszkaniowymi.
Kolejny niezmiernie ciekawy w swojej wymowie materiał filmowy odnaleziony przez nas w archiwach Telewizji Rzeszów dotyczy osiedla Tysiąclecia. Proszę zobaczyć.
Komitet Osiedlowy Tysiąclecia w Rzeszowie to zaledwie jedna z 14 organizacji samorządowych działających w tym mieście. Każda z nich posiada określony dorobek i na pewno jej osiągnięcia stanowią element wyróżniający ją spośród pozostałej, w tym wypadku bynajmniej nieferalnej trzynastki. Jednak jest coś, co wyróżnia mieszkańców właśnie tego osiedla. Tym czymś jest głęboka troska o społeczne dobro, potrzebę utrzymywania czystości i porządku nie tylko we własnym mieszkaniu, ale również na osiedlowym skwerku, ulicy czy placu. Próbowałem o tym z nimi rozmawiać. Nie szło łatwo. Po prostu nie lubią się chwalić. Jednak nawet z tych oszczędnych wypowiedzi zdołałem wywnioskować, że dla nich dom to nie tylko cztery ściany, ich dom to całe osiedle. I może właśnie dlatego tak razi każdy porzucony na chodniku chociażby najmniejszy papierek. W trosce o własną osiedlową młodzież przygotowano za pomocą społecznych sił i środków place zabaw wraz z pełnym wyposażeniem w sprzęt.
Działacze organizacji samorządowej to w większości ludzie starsi. Potrafili swą społecznikowską pasją skutecznie zarazić młodszych. Z myślą o najstarszych, a nierzadko samotnych mieszkańcach osiedla zorganizowano klub Złotej Jesieni, gdzie można wypić małą kawę, pogawędzić, poczytać prasę. Zresztą skoro rzeszowskie osiedle Tysiąclecia stanowi jeden dom, a jego mieszkańcy jedną rodzinę, to tak naprawdę trudno jest tutaj czuć się samotnym.
Bloki typu NIM 11 to doskonale znane mieszkańcom Rzeszowa wieżowce zbudowane na skarpie między ulicą Hetmańską, dawniej Obrońców Stalingradu, a osiedlem Piastów. Proszę posłuchać niezwykłej historii budowy tych wieżowców, a także opowieści o pomyśle nigdy niezrealizowanym wybudowania centrum handlowo-usługowego, które miało być zlokalizowane poniżej tych bloków. Zgodnie z koncepcją autora projektu osiedla Piastów, architekta Józefa Zbigniewa Polaka, na skarpie nad obecnym piątym liceum miały być wybudowane szeregówki. Ze względu na istniejące w pobliżu uzbrojenie, był to również teren atrakcyjny dla budownictwa mieszkaniowego. Uznano, że budowa szeregówek w tym miejscu byłaby marnowaniem przestrzeni. Zamiast tego władze miasta postanowiły wybudować pięciokondygnacyjne bloki.
Geologowie odwiercili tak zwane otwory, sprawdzili nośność gruntu i powiedziano, że jeśli 5 kondygnacji, to na palach, bo taki jest grunt na skarpie. I doszli do wniosku, że trzeba budować do góry i to stanowi jedne z pierwszych budynków, te, które tutaj stoją w chwili obecnej.
Wykonanie palowania dla budynków zaledwie pięciokondygnacyjnych okazało się nieopłacalne. Wobec tego zaakceptowano plan budowy 11-kondygnacyjnych punktowców.
To były tak zwane budynki typu NIM, czyli projektowane przez Noska i Martensa, stąd ten NIM na początku w tytule. Bardzo pękate i wywodzące się z tych okresów oszczędnościowych. Wszystkie były z tak zwanymi ciemnymi kuchniami. Ale jeśli chodzi o architekturę zewnętrzną, dość atrakcyjnie, dobrze się tam wpisały i dały możliwość powiązania z blokiem międzyosiedlowym, gdzie również dwa takie budynki zostały wprowadzone.
Swego czasu padła dyskusja, że skoro mamy zakład WSK, w którym miało pracować około 20 tysięcy ludzi, to jest niezbędne centrum. Przychodzą ludzie, będą potrzebowali kupować różne rzeczy, prawda? I powstał zamysł na obszarze między obecną szkołą sportową, ulicą Hetmańską i Aleją Powstańców Warszawy miał powstać piękny zespół budynków usługowych. Były to budynki wąskie, 9-metrowej szerokości, około 18 metrów długości, połączone ze sobą łącznikami, po których się chodziło, ale budynki były realizowane kaskadowo, miały być realizowane kaskadowo. Każdy następny niżej, niżej, aż do połowy tego placu, bo resztę placu miało być przeznaczone na parking otwarty.
W 1964 roku powstała konieczność zagospodarowania 159 hektarów powierzchni miasta między Śródmieściem a osiedlem Piastów. Zadanie opracowania planu urbanistyczno-architektonicznego powierzono architektowi Andrzejowi Krausowi. Proszę zobaczyć, jak powstawała ta znana Państwu część miasta między ulicą Dąbrowskiego a Hetmańską.
W okresie przedwojennym i bezpośrednio powojennym zabudowa skupiała się właściwie na terenach końcówki ulicy Dąbrowskiego i końcówki ulicy wówczas Obrońców Stalingradu, a później Hetmańskiej. To były takie zespoły, gdzie najwięcej tej zabudowy mieszkaniowej i towarzyszących im usług było realizowanych. I właściwie pomiędzy tym osiedlem a Starym Miastem i otoczką Starego Miasta wytworzyła się taka luka przestrzenna, w której było dużo zabudowy podmiejskiej, jakichś tam drobnych dworków, jakichś tam niewielkich kamieniczek, w tym trochę zabudowy drewnianej, również gospodarskiej, takiej typowo rolniczej.
Gdy przystąpiliśmy do rozwiązywania szczegółowego poszczególnych budynków i przygotowywania planów szczegółowych zagospodarowania dla tych budynków, wówczas wyłoniła się sprawa konstrukcji tych budynków. Na początku najnowocześniejszą technologią to były wielkie bloki. Były to budynki typu BSK, które zbudowaliśmy w bloku międzyosiedlowym przy ulicy Dąbrówki. Następnie były to budynki powtarzalne NIM, projektowane w miastoprojekcie Rzeszów jako 11-kondygnacyjne, ale też o technologii wielkoblokowej. Była to taka częściowa prefabrykacja i wówczas budowa tego osiedla postępowała szybko naprzód. Należało projektować budynki indywidualne, gdyż ulica Dąbrowskiego nie odpowiadała budynkom typowym ze względu na to, że miała mieścić nie tylko mieszkania, ale także sklepy, czyli usługi, więc takich budynków typowych nie było. W związku z tym powstały budynki indywidualne projektowane w miastoprojekcie. Te budynki projektował inżynier Drozdowicz. Dużą rolę przy unowocześnianiu budownictwa rzeszowskiego w związku z wprowadzaniem w życie bloku międzyosiedlowego odegrali także inżynierowie budowlani, szczególnie inżynier Tarnawski, który już nie żyje, którzy bardzo chętnie podjęli projekty nowych technologii budowlanych, takich jak na przykład podwójna rama H, którą zastosowano w budynku numer 13A, czyli dzisiaj Dąbrowskiego 21, na rogu ulicy Zofii Chrzanowskiej i Dąbrowskiego, a w końcu wielka płyta rzeszowska, z której to wielkiej płyty rzeszowskiej zaczęto budować największy budynek bloku międzyosiedlowego, czyli szafę, 11-kondygnacyjny budynek o długości około 100 metrów, w każdym razie 11-klatkowy. Ten budynek szafy najpierw projektował inżynier Andrzej Galar, a następnie inżynier Drozdowicz. I jego projekt Henryka Drozdowicza został zrealizowany i stoi do dzisiaj.
Budynek Szafa, ze względu na zastosowanie rzeszowskiej Wielkiej Płyty, dostał zezwolenie z Ministerstwa Budownictwa na powiększenie normatywu projektowania o 10%. Czyli jak w poprzednim normatywie obowiązywały wielkości mieszkania nieprzekraczalne dla dwóch osób 25 metrów, dla trzech osób 39 metrów, dla czterech osób 44 metry, dla pięciu osób 53 metry. Tak teraz można było te wielkości powiększyć o 10%, co w znacznym stopniu ułatwiło nie tyle projektowanie pokojów, tylko zaplecza mieszkalnego, takiego jak kuchnie, łazienki, przedpokoje. No i powiększono rzecz jasna również powierzchnię pokoi, które przedtem miały w zasadzie największą wielkość 14 metrów kwadratowych, a w szafie już mogły osiągnąć 18 metrów kwadratowych czy 20 metrów kwadratowych.
Rzeszów. Miejsce dla Ciebie.